Siemano, siemano, z tej strony ja, Barto Gry. I dzisiaj sobie zagramy w Pets Go, ponieważ dzisiaj była aktualizacja i przetestujemy, znaczy no, zobaczymy, czy fajna aktualizacja i w ogóle o co w tym chodzi. Jakaś aktualizacja jest ten, że się więzień jest jakby i się lockpick, takie wiesz, wiecie no, takie jakieś coś. A na początku kupimy sobie upgrade'y te wszystkie za hajs, bo tutaj trzeba za jakąś walutę nową. Ale to wszystko w swoim czasie. Tutaj wszystko już kupimy od razu. Tutaj trochę drogo już. Nie no, starczyło na wszystko. Tutaj jeszcze za tą walutę. No i tak, i takie coś tutaj jest. A, dobra. Jakiś huge nowy. Halo. Aha, dobra. U mercha takie skrzynki. Tutaj huge. Potki. No fajne. W sumie. Ja już mogę tutaj nie. Aha, tutaj zdobyłem tą walutę. I kupuję to. No spoko, to w sumie praktycznie na Afksam, żeby zostawić. Czy coś. W sklepie nic się nie zmieniło, tylko Forever Pack w sumie. To jakieś 100x, jakieś jajka. A co to za policja? Aha. No trochę wolno to się zbiera. Basic, jakieś coś. A w ogóle w eku to mam? Jakby. O, mam. No 11, więc trochę trzeba poczekać. Sobie to otworzę, bo w sumie no. O i tu jeszcze te jajka mam. Też sobie trochę pootworzę. Może akurat huge. No, akurat. Może. No tak otworzymy z dużo. Ale to taki syf wylatuje z tego, że ja nie wiem. Oczywiście pamiętajcie o subie i o łapce w górę. I pamiętajcie, że jest losowanie na 5 good potek. Znaczy nie, tych Valentine good potek. No, i wystarczy nick w komentarzu, sub i like. A ja to sobie otwieram dalej. O, mogę upgrade'ować. To zupgrade'uję to. O, teraz kolejne. I tutaj, o, dwa dostałem. O. Już się po dwa. Dobra, to ja trochę zbiorę i zaraz się widzimy. W ogóle teraz odkryłem tutaj, że jak podejdziemy do tego sejfu i klikniemy, to to jest data jakaś, 2.28.2025. Walutkę i jakiś Titanic. No ciekawe, co to będzie. Może coś jest na góry napisane? Nie ma. To za ile? 28? No to za 7 dni. Ciekawe, co to będzie. A ja idę dalej farmić. Ile już mam tego?
15, a tutaj kosztuje... No trochę kosztuje. Więc pootwieram te jajka jeszcze. Może akurat dropnie coś. Aha, mastery dodali tego, serio. Czyli to zostanie na zawsze już. Tak jak mining. To trochę słabe w sumie. Ile to? Huge. No w sumie git, ale... W sumie tylko na awka się zostawia przez całą noc i tyle. W sumie nie ma kontentu, żeby <laughs> nagrywać z tego. Właśnie, czemu ja nie roluję? Aha, Blizzard teraz. Jeszcze trochę. Może teraz już? Nie no. Wątpię. No ja to chyba sprzedam. Znaczy zostawię, bo to może kiedyś być droższe, bo to jest z tego jakby Monopoly. Dobra, to sobie całe otworzę. Dobra, stworzę sobie te takie te potki najlepsze i sobie te otworzymy też. Z tego tutaj jeszcze. Dobra, 3 chociaż. Te Blazing. Zrobię jeszcze. A ile tych zrobię? Dobra, 22 otworzymy. No spoko. I tak pewnie nic nie dropnie. Jak zawsze. Ale zobaczymy, może zduplikuję. Niestety nie. A tego po co w sumie? A blazingów teraz nie mam. Kurczę, lipa. To nic nie dropnie teraz. Dobra, chociaż... Zostawię może akurat coś. Ale wątpię. A właśnie, a tutaj Titanic, huge jakiś. Nowa potka. Lockpick. Coś takiego. O, jajko. 5 milionów warte. No to w sumie trochę dużo. A w tych szynkach 2,5 miliona. No trochę te huge... Trochę trudne do zdobycia. Pewnie mi się nie uda. No ale no. A co to w ogóle? Szanse jakieś. O, mogę zaupgrade'ować sobie. A nie, no tak, mogę. Teraz kolejne. Właśnie, a za ile są te skrzynki? O kurczę, aha, to po prostu. To ja mam teraz te. No ich się w sumie nie opłaca. Nie no dobra, pofarmimy trochę tego. Ile to wypada z tego? Jedno. A ile trzeba? 200. Trochę dużo. O, i to jest fajne, co zrobili. Że w końcu, no, że nie widać wszystkiego. Jak ostatnio. Ile potek jeszcze? 16, może dropnie coś. Server coins.
O, animacja, może huge. Ale wątpię. No, pecik jakiś obstawiam, Gamers Kiba. No, ale to i tak słabo. Nic z tym nie zrobię. Ile ciekawe, ile warte? Pewnie 200. Gdzie on jest? No, prawie 1000. No, kolejna animacja bez niczego w sumie <laughs> nie będzie huge'a. Ale może jakiś dobry pecik. No, jeszcze gorzej. Lipa. A czemu z tego tylko jedno leci? To jest w sumie trochę lipa. To pewnie na 4 update'ach już wiadomo, co będzie. Będą tylko to dodawali w sumie. Moim zdaniem. I dopiero może później. To ja sobie jeszcze trochę pozbieram. No i zaraz się widzimy. W międzyczasie tutaj dropłem jakieś jajka 8, więc sobie je otworzę teraz. Może akurat huge. Nie no. O, 1 na 5. Wow. Się opłaca bardzo. Dobra, to nic nie warte. A myślałem, dobra. A czy mogę coś tu kupić? A to się tak nie opłaca. A ciekawe, co to będzie. A, czyli no, kolejny update. Tak jak mówiłem. Trochę słabo. Bo w sumie nie ma co tu robić w tym update'cie. Tak naprawdę. Tylko się farmi i tyle. No i <laughs> mnie policja złapała, no i co? No i nic. Dobra, ja trochę tego pozbieram, no i nie wiem. Kupię jeszcze te potki takie. No, te najlepsze 2,5 miliona szansy. O i zrobimy jeszcze opening z tych potek. No ciekawe, czy nie no, jak ktoś sprzedaje na pewno. Ale gdzie one są? Kurczę. Ile? Trochę drogo. Aha, to dalej się tak kupić, jak już tego nie ma. Fajnie. A gdzie są te potki, no? A, dobra. No 4 kosztowały niedawno chyba po 2 nawet. To już trochę zdrożały. No tak do max 5 koła kupię. Bo ludzie to pewnie... No 25 koła. Już ci ktoś kupi. Dobra, to szukam dalej, no. Dobra, znalazłem tu za 6 koła, dobra, już kupię to. Tak, z 30. Nie no, dobra, jeszcze więcej w sumie.
No i zrobimy trochę opening. I w tym czasie będzie mi się zbierać, no, te monety jakieś dziwne. Dobra, już sobie je odpalam. Może się zduplikują. Nie tym razem. A to po co? To nic nie daje w sumie. Aha, właśnie tych blazów nie mam. Dobra, może jeszcze owoce muszę zrobić. A tu coś mamy? Nie. Halo? No dobra, chociaż <laughs> trochę tych potek będzie. Nie no, mało będzie, no 9 tylko. Ale może się zduplikują. Mam nadzieję. Dobra, gdzie one są? Tutaj. No 9. Może być. Dobra, i otwieramy. I ciekawe, czy będzie, ile animacji będzie. Czy w ogóle będzie jakaś. Ile ja mam tego? To trochę trudno, znaczy trochę długo się to będzie zbierać. Jak to kosztuje ile? Gdzie to jest? No 200 to trochę sporo. Ale żadnej animacji nie ma. Trochę bez sensu. No to widzimy się, jak będzie jakaś animacja albo dobry pecik. No tutaj bez <laughs> żadnej animacji. Ciekawe czemu. A dobra, sobie to kupię w sumie. Wiem, że nic z tego nie dropi, ale no. Po prostu, żeby otworzyć. Ej, w sumie? W sumie to się opłaca. Nie no, nie. Co mi tu dropło? No, skrzynka to... No to... Ej, w sumie no... W sumie sobie to użyję. A tu jedno było. I zobaczymy, jak szybko teraz będzie. No trochę szybciej, a co to daje w ogóle? To daje speed. No to coś tam daje. A i look. Znaczy luck. XD. No już mam 10, to w sumie szybko idzie. A coś jeszcze dropem? Nie już. No nie, no nie opłaca i tak się tych skrzynek w sumie. Lepiej zbierać sobie na upgrade'y czy coś. No. Czyli potem będą pewnie kolejne. Dobra, otworzymy sobie jeszcze te 15, no i co no. Już nie ma co w sumie robić w tym update'cie. No tutaj... No właśnie to... A tu właśnie kiedyś był taki 1P, taki dziwny, a już go nie ma. Nie wiem w sumie, co to było. A czy jest jakiś nowy pecik dobry? A dalej ten. Kurczę, trochę warte to jest w sumie.
Czy warto? No to nie wiem w sumie. No nic nie trapi tych spotek. Taki syf fiendo trochę. No jak ktoś dotarł do tego momentu i napisze w komentarzu złodziej i nick z Robloxa, to wyślę mu jakiś prezent. Kto pierwszy napisze złodziej i nick w komentarzu swój, musi być złodziej i sub, łapka, to dostanie prezent ode mnie w Pets Go. Więc jak chcecie, no to kto pierwszy, ten lepszy, no. No tu nic nie dropa z tego. No więc ja już będę kończył. Moja ocena update'u to takie solidne 5. Mogło być lepsze, no. Pewnie kiedyś będzie lepsze, no to co? Wszystkiego